O miano najlepszej drużyny Ukrainy w rozgrywkach stacjonarnych walczyło ponad 170 uczniów z różnych szkół i polskich organizacji z Lwowa i ziemi lwowskiej. To dzieci i młodzież z klas od 5 do 11. Historia Misia Wojtka i losy korpusu armii generała Andersa, batalion 303 i Polacy walczący w Anglii oraz obrona Lwowa przed bolszewikami w roku 1920. To tylko niektóre tematy planszówek historycznych.
Przyjechałam do Lwowa pograć w grę Miś Wojtek. Jest bardzo fajna gra, mnie się bardzo podobało.
Ta gra jest bardzo ciekawa, bo można grać razem z kolegami, z przyjacielami.
Jakieś miejsce to jest nieważne, ponieważ jest głównie gra, a nie jej wygranie. I myślę, że dla mnie to jest taka bardzo ciekawa okazja, po pierwsze pobawić się, a nie uczyć się. <laughs> I jeszcze raz lepiej poznać historię.
W poprzednich edycjach turnieju lwowskie szkoły uczestniczyły w trybie online. W tym roku Miś Wojtek gości we Lwowie po raz pierwszy w formie stacjonarnej.
Szczerze powiem, że to jest bardzo dobry pomysł właśnie, jak można zintegrować różne klasy i zrobić taką alternatywną lekcję z historii, dlatego że mamy klasyczne lekcje, kiedy pracujemy tutaj w pracowniach, tak, z ławkami, ale to jest inny przykład, jak my możemy przeprowadzić lekcję, jak możemy uczyć historii, szczególnie historii XX wieku.
Aby wziąć udział w konkursie, uczniowie z Nadzbruczańskiego Stowarzyszenia Kultury i Języka Polskiego wyjechali z domu o 5 rano.
W tym roku już jedna nasza drużyna dostała się do finałów, który odbędzie się w Warszawie w maju, w rozgrywkach online. A tu przyjechaliśmy też na stacjonarne rozgrywki, żeby walczyć też o jedno miejsce do Warszawy. Dzieci nie boją się drogi, nie boją się, że długo jechać, ponieważ do Warszawy jeszcze będzie dłużej.
Turniej jest organizowany przez Polski Instytut Pamięci Narodowej i Fundację Polonika.
Jest to nowoczesna metoda, ponieważ jest to metoda aktywizacyjna. A co to oznacza? Że wszystkie zmysły człowieka <laughs> poza węchem są zaangażowane, bo jest i wzrok, jest słuch, jest ruch, jest dotyk, są relacje ze współuczestnikami rozgrywek. No jest to bardzo kreatywne, bardzo intuicyjne, bardzo naturalne i nie ma skuteczniejszej edukacji niż przez metody aktywizacyjne.
Po kilkugodzinnej rywalizacji wyłoniono 5 najlepszych zawodników. Drużyna z Ukrainy weźmie udział w finałach, które odbędą się w maju w Warszawie.